Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z jeszcze jedną inspiracją na kartkę z okazji zbliżającego się nowego roku. Tym razem kartka będzie w kształcie bombki. Do ozdobienia mojej kartki przygotowałam piękny napis, ale również cudowne grafiki. Mam też kilka złotych akcentów w postaci zawieszki do bombki czy cudownych gwiazdek. Na pracy nie zabraknie też śnieżynek czy świecidełek w postaci pięknych, mieniących się cekin. Bazę do kartki wykonałam z białego papieru. Do bazy docięłam też odpowiednie rozmiary papierów. Mam papier w pięknym, błękitnym kolorze, papier lustrzany na podbitkę oraz cudowny granatowy papier w bardzo sylwestrowym klimacie. Pracę zaczynam oczywiście od zbigowania jednej części mojej bazy. Biguję część, która będzie tyłem kartki. Po sklejeniu obu części łączenie będzie praktycznie niewidoczne. Skorzystam z okazji i zaproszę Was na swój Facebook oraz Instagram. Linki do tych miejsc znajdziecie w opisie filmu. Baza jest sklejona i prezentuje się naprawdę fajnie. Tak przygotowaną bazę okleję pierwszą warstwą wcześniej przygotowanego papieru. Zapraszam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na tym etapie przykleję również moje złote akcenty w postaci zawieszek do bombki. Zawieszki naklejam zarówno z przodu, jak i z tyłu. Czas na kolejne warstwy ozdobnych papierów. Oba elementy, zarówno papier lustrzany, jak i ozdobny papier kolorowy, podbiłam pianką dystansową. Czas zbudować całą kompozycję na mojej bombce. Na projekcie umieszczę piękny napis, który również podbiję pianką dystansową. W ten sposób buduję kolejne warstwy na projekcie. Grafiki, których używam, delikatnie wygniatam. Kiedy moja kompozycja jest już ułożona docelowo, zaczynam wszystko ze sobą sklejać. Na samym wierzchu ląduje cudowny napis. Dodam jeszcze kilka akcentów w postaci takich wiszących sznureczków z lustrzanego papieru. Dotnę też pojedynczy kwiatek, tak aby uzupełnić całą kompozycję. Odcięte elementy również wylądują na projekcie. Nie lubię, gdy się coś marnuje.
Kolejny etap ozdobienia tej pracy to dodanie ślicznych, delikatnych śnieżynek, złotych gwiazdek oraz cudownych, błyszczących cekinek. Na koniec dodam jeszcze śliczną, delikatną kokardkę z atłasowej wstążeczki. Jeśli chcecie wykonać takie cudowne kokardki, a nie wiecie jak, to w opisie tego filmu zostawiam Wam link do tutorialu, w którym krok po kroku pokazuję, jak takie kokardki samodzielnie wykonać. Kartka jest gotowa, prezentuje się naprawdę pięknie. Może być zarówno ozdobą, która będzie do postawienia, ale dzięki dziurce możemy zamontować również jakąś tasiemkę czy sznureczek i powiesić ją na przykład na choince. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tym projekcie i jak Wam się podoba. Zapraszam Was serdecznie na kolejne inspiracje. Ściskam Was gorąco. Trzymajcie się. Pa!